O wiośnie to ja chciałbym mówić jak najlepiej, bo to jest zawsze czas nadziei i e, taki piękny czas w roku. Ale to ponownie jest okres, który może być pułapką dla pacjenta cierpiącego na P O H P. Z jednej strony trzeba zawsze pamiętać, że mamy człowieka, pacjenta, który jest wycieńczony okresem zimy, e, skostniały przez ten czas, e, który nagle pragnie wyjść na zewnątrz, będąc ku temu często zupełnie nieprzygotowanym. Coś, co na dzień dobry może go zaatakować, to zwłaszcza jeśli choruje na jakieś schorzenie alergiczne, to są pyłki. Sprawiają, że chory może zacząć poważnie borykać się z dolegliwościami ze strony układu oddechowego. Dziś dysponujemy metodami i lekami, które bardzo efektywnie walczą z objawami alergii. Zatem warto o tych lekach wtedy pomyśleć, by nie rozbudzać istotnie problemu, no bo jeśli będziemy mieć poważny problem z nosem, z zatokami, z oskrzelami, no to nasze funkcjonowanie z P O H P nie będzie miało się najlepiej.
Pacjent z P O H P wiosną jest pacjentem, który przez zimę oraz jesień praktycznie prowadził taki stagnacyjny tryb życia. Siedział w domu, smog, który jest ogólnie powszechny, nie pozwalał mu wychodzić z domu, ograniczył swoją aktywność ruchową. Dlatego wiosna jest taką porą roku przebudzenia dla tego pacjenta. Wiosną ćwiczenia oddechowe umożliwiają pacjentowi poprawienie jego wydolności oddechowej. Dzięki temu pacjent jest w stanie wykonywać szereg różnych ćwiczeń, być aktywnym fizycznie poza miejscem swojego zamieszkania, uprawiać różne aktywności fizyczne, na przykład trening marszowy, na przykład jazdę na rowerze, na przykład nordic walking, spacery. Wszystko zależy tak naprawdę od zaawansowania choroby pacjenta, choroby podstawowej, jakiej jest P O H P. Ćwiczeniami oddechowymi najprostszymi jest butelka do ćwiczeń oddechowych, która ma za zadanie rozprężyć płuca naszego pacjenta. Dzięki temu pacjent ma szansę wydłużyć wydech, poprawia się jego wydolność oddechowa. Innym ćwiczeniem jest unoszenie kończyn górnych ponad głowę razem z oddechem. Wdech nosem Wydech. Jeżeli to jest za trudne, to prosimy pacjenta, aby wykonał uniesienie rąk tak naprawdę tyle, ile jest w stanie. Wdech, wydech.
Moja choroba P O C H P nie wzięła się z niczego, no tylko z tego, że paliłem od szesnastego roku życia trzydzieści papierosów dziennie. Dzień dobry. Dzień dobry. Na początku oczywiście były łagodne objawy, stopniowo się nasilały. No i ostatnie trzy lata musiałem mieć koncentrator tlenu do tego, żeby <clears throat> móc żyć.
Pacjent z P O C H P to jest często bardzo smutna historia. Człowieka, który był kiedyś aktywny, który pracował, który prowadził wspaniałe życie osobiste, towarzyskie i który nagle przez chorobę jest samotny, boryka się z trudami. Więc absolutnie wszystkich Państwa, a zwłaszcza tych, którzy chorują na P O C H P, zachęcam, by z wiosną otworzyć się na powrót na bliskich, na przyjaciół i zacząć z nimi, e, się spotykać, być razem z nimi aktywnym po to, by budować nadzieję. Ta nadzieja w P O C H P zawsze jest. Takim najbardziej dobitnym, e, wspaniałym przykładem tej nadziei jest to, że nawet wówczas, kiedy już płuca są dramatycznie zniszczone, to możemy, mówiąc wprost, je zamienić na nowe, lepsze, czyli skorzystać z programu transplantacji płuca. Nowy człowiek. No naprawdę.
Przeszczep miałem cztery miesiące temu i dostałem oba płuca. Pierwszy tydzień był naprawdę ciężki i trudny, natomiast po tym pierwszym tygodniu zaczęło być coraz lepiej. I po czterech tygodniach wyszedłem już o własnych siłach ze szpitala. No a teraz po czterech miesiącach po prostu żyję normalnie. To było w ogóle niesamowite odczucie dla mnie, że ja nie muszę spieszyć się z oddechem, mogę wstrzymać oddech i się nic nie dzieje. W tej chwili jeszcze jest wcześnie, bo te cztery miesiące ja jeszcze nie jestem w pełni sprawny, jeszcze mam słabe mięśnie. Natomiast wyobrażam sobie, że będę po prostu żył normalnym życiem, że będę mógł zwiedzić na przykład zamek, który zawsze jest budowany na złość pod górę, na szczycie jest budowany zamek i byłem przez ostatnie lata wycięty ze zwiedzania zamków. A teraz mam nadzieję, że będę wchodził na wysokie zamki.